Siemanko widzowie, a w dzisiejszym odcinku mamy naprawdę coś wspaniałego, po prostu coś picobello. Czyli otwieranie skrzynek. Jesteśmy na stronie casestorm, jest to naprawdę... Jesteśmy na stronie casestorm, jest to niedawna... Kurwa. Jesteśmy na casestorm. Ta strona jest naprawdę świeża, tak jakby można to powiedzieć. Jest na razie tylko 12 tysięcy zarejestrowanych użytkowników, a dzisiaj nowych 54. Ale naprawdę ta stronka jest naprawdę... To jest wszystko, co chcecie, nie? Macie skrzynki, macie market, macie naprawdę, niektóre są naprawdę tanie skrzynki, to jest 98 groszy? Co to jest? Kurde. I pamiętajcie, żeby użyć mojego kodu Kodi i dostaniecie darmowego dolara na start, czyli 3,70 jakoś około. I za 3,70 co sobie możecie otworzyć? Kurde, czekajcie. O, za 3,61 macie taką skrzynkę, nie wiem, otwieracie sobie i leci wam 7, za 7 zł Cobalt Half Tone. Także naprawdę to jest tylko wejście na stronę, kliknięcie i macie. Ale dobra, widzowie, my nie mówimy teraz o tym. My mamy potężną sumę, naprawdę mamy potężną sumę. Zacznijmy sobie tak testowo przy otwieraniu skrzynek. W następnym odcinku sobie stestujemy bitewki, bo oczywiście też są bitewki. I pamiętajcie jeszcze o giveawayu, wpisując mój kod Kodi sobie, wpisujecie sobie Kodi, pyk, zatwierdzacie i wpłacacie minimum 10 zł i jesteście na giveawayu o takiego skineczka za 107 zł, także naprawdę warto, ale pamiętajcie, że jeśli im więcej wpłacisz, tym masz większe szanse. Także pamiętajcie jeszcze raz, kod Kodi, a ja wam nie przeszkadzam, lecie dalej oglądać. <laughs> Mamy tutaj brainroty. No i dobra, Bombardino. Zobaczmy sobie. I w ogóle też jest tryb Jokera, gdzie szansa na wydropienie jest o wiele większa. Na przykład na kosę jest 1%. Ale dobra, utwórzmy sobie na razie tak normalnie i teraz na kosę jest szansa 0. Uuu, ej, to ten Joker naprawdę dobrze daje. Dobra, otwórzmy sobie tak za 5 ziko na razie. Dobra. Wiecie co? To po prostu nie ma sensu. Po prostu pyk. Lecimy tu i dawaj kosę. O, kosa, nie? Dobra, jeszcze raz, lecimy tu. Kosa. Kurde, jeszcze raz. Kosa. Kosa, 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 kosa. Nas interesuje dzisiaj kosa, nie? Ej, dobra, ej, przecież tutaj są takie procenty. Jeszcze raz, pyk. No nie. Nie takie rzeczy nam chodzi.
Ale było bliziutko, bliziuteńko było, żeby trafić tą kostkę. Dobra, jeszcze jedna. O, myślałem, że coś drogiego to jest. No i w dupę. I za te skrzynki dostajemy oczywiście jakie te Storm Coiny. Tak, to są Storm Coiny, które możecie wymieniać. Tutaj mamy evencik. I wchodzicie sobie na taki evencik i wpisujecie swoje te Storm Coiny. To 70 i sobie wpłacać. Na razie nie wpłacam, no bo po co to 70 za mało. No i możecie wygrać na przykład taką M9 Bayon Lore. Także naprawdę mega spoko. No bo co my tu mamy jeszcze? Br br patapima sobie otworzymy. Otwórzmy sobie taką na razie jedną zwykłą. No to się nie będę pieprzył. <clears throat> Co my tu mamy w ogóle? O, Hyper Beast? Uuu. 140 ziko. Okej, mega spoko. Ale to w sumie, kurde, na plus nie jesteśmy jakoś za bardzo, ale dobra, okej, dobra. Jeszcze jedna. Dobra, idziemy z tej skrzynki, bo nie oddaje nam totalnie. Tralalera. Dobrze, dobrze. Mamy takie skiny, ale kurczę, pieczone. Czemu nic nie możemy trafić? Kurde, ja chciałbym coś trafić sobie fajnego. O! Aha, myślałem, że to coś drogiego jest. Ja ogólnie nie znam się dobrze na skinach w CS-ie. Ale co tu mamy? Jakieś Zeuska, Teka. No ten Akaczy jakby taki wpadł Minimal Wear za 6 stówek. Ile kosztuje Joker? 114, no dobra. I mamy 4% szans na tego? Dobra, kurde, otwieramy to. A, przeleciał, o! Uuu, god damn. A, dobrze jest. Jest pierwsza taka... Pierwszy akacz, który jest droższy dzisiaj, dobrze. To mi się podoba, to mi się, widzowie, podoba, naprawdę to mi się podoba. Dobra, zostawmy sobie go. I pierwszy Joker i od razu już akacz. No i zajebiście. Zajebiście. Dobra, także teraz Tung Sahur, lecimy tu. Otwórzmy sobie jedną taką przepowiednię. Czy będzie dobrze, czy będzie do dupy? I... Kurde, o, on by był fajny, kurczaki pieczone. No i tylko 17 ziko. Dobra, tryb Joker. 354 zł, to co my tu możemy... Gamma Doppler za 7,5 tysiąca zły. Ale też możemy trafić takiego Zeusa, co by bolało bardzo w portfel. Ale taką jedną możemy sobie otworzyć, także lecimy tu.
Dolary. Kury. No. Także tego, teraz balerina cappuccina. I możemy tutaj trafić. Ile kosztuje Joker, to nas interesuje. Ej, to jest tańsze. Także. Lecimy tu. Dawaj, kosa. Jest akacz. Jest akacz, który jest warty 1600 zł. Dobrze. Dobrze. Factory New. Ta skrzynka mnie przekonała, żeby otworzyć jeszcze jedną. Także pyk. Ale mi się trafiło, zajebiście. Hyper Beast, Hyper Beast, o. Tu byłoby, kurde, kolejne pieniążki by były, a tak to jest gówno. No i teraz zniechęciła mnie, także lecimy. Chimpanzini bananini. Lecimy tu. I oczywiście nas <laughs> interesuje zwykła wersja. Tryb Joker za 430 zł. Lecimy tu. Kurde, to by było dobre. O. Okej. 300 zł, no dobra, okej. A ten Helisz? O, to było słabe. O, chociaż kurde, jak Factory New wsiadł. Takie kurde w sumie. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze jedną. Oj, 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 ale nam się nie fartło, ale nam się nie fartło, oła. Dobra, a spróbujmy sobie bitewkę sobie zagrać. Utworzę sobie bitwę. Dobra, dodajemy sobie skrzyneczki. I teraz co by sobie tutaj dodać? Akacze możemy sobie dodać takie dwie. Mamy też te esportówki. O kurczę pieczone. Balerina cappuccina. A dodajmy sobie takie dwie balerinki. Patapim. I tralalero. Dobra, jeszcze jedną. No i dobra, okej. Standardowo. No i dobra. Lecimy tu, tworzymy bitwę. Dobra. Dodajmy sobie tego bocika. Obojętnie daję losowego bota. No i dobra, lecimy tu. No dobra, leci. Proszę, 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 proszę. Okej, zaczynamy tak samo. Co? O, chociaż okej, ja lepiej, ale to wiadomo, to te grosze to. Wydaje mi się, że ja lepiej. Okej, dobrze, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Kolejne. Okej. Uff.
Uff. Znowu, znowu, kolejna stówka. O. A bo tam to był Factory New. Okej, dobra, okej. Okej. O kurde, 72 zł trafił. A dobra, my wygrywamy na razie o dwie dychy. <laughs> Okej, mamy tego samego skina, tylko teraz... Okej, taki sam. O, Teka trafiliśmy. O, Akacza, okej. I ostatnia skrzynka moja, dla mnie, dla mnie, dla mnie. Zeus. Dobrze. Zeus będzie lepszy. No i dobra, wygrywamy 240 zł. No na plus, no jesteśmy na plus, nie? Ale no wiadomo. Tu mamy jakieś za 70 zł. A, odłączyłem, okej, dobra. No i dobra, lecimy. Okej, Digielek za 12. Okej, wygrywamy, okej, dobrze, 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 podoba mi się. Bardzo mi się to podoba, że wygrywamy, bardzo. Okej, chyba też znowu dla mnie. 9 ziko, dziękuję bardzo. O, okej, teraz nie dla mnie. <coughs> Chociaż też 3 złote. I tutaj AWP botowi siadła. Oj, oj, oj. I teraz musi mi coś siąść, proszę cię, proszę cię. Siadło mi, ale mu też siadło. Kurcze pieczone, no nie. Ale było bliziutko. 174 zł. Uff. Tutaj mamy jakąś bitewkę, dołączmy sobie do niej. Za 44 zł. Także lecimy tu. Czemu do niego zaświeciło? Czy on wygrywa? Nie, to jest ustawione. Dobra. Aha, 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 aha. Jesteśmy w plecy. Na razie jesteśmy w plery. I... No i w plery, ale dobra. To się w ogóle nie zwróciło i tak, także... Tak czy tak jesteśmy w plery. Dobra, także <laughs> ja sobie utworzę bitewkę jakąś. Co my tu mamy? Dobra, weźmy sobie jakąś M4A1S, AWP, jakiś Glock, Akachi. Akachi? Digielek też może wlecieć. Bo to są pewnie jakieś procentówki czy coś. Chociaż nie wiem. <laughs> No i dobra, mamy 100... Ile? 162 zł. No i na dwóch graczy zróbmy sobie pyk, normalnie, elegancko, dodajemy sobie bocika losowego. Dobra, proszę, wygrywajmy to, wygrywamy to. No, na razie w plery, plery. Znowu w plery. Uff, ale dobra, okej, ale to wiecie, jeszcze kilka skrzynek jest, także no spokojnie, spokojnie.
O, okej. Phobos. Ale dobra, przegrywamy dalej, co jest, ty? No, Glocka chyba droższego ma. O, no, 20 groszy. Okej, no kurde, akurat musiał on trafić Miliwan Wear. No nie, jaka lipa, jaka lipa. Jakie plery w ogóle. O, w obu stronach takie plery. 9 ziko. Dobra, te procentówki jednak, wiecie co, to chyba nie dla mnie. 12 ziko, o, wygrywamy, okej, ale i tak jesteśmy tak w plery. No, jesteśmy w plery i to dużo. I to, o, jeszcze przegrałem. Dobra. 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 No. I dla tych, którzy zostali do końca, wierni, najlepsi, czyli wy, zróbmy sobie giveawaya. Także zróbmy sobie giveawaya na sobie, na tego, kurde, ja nie umiem się wysłowić. Zróbmy sobie <laughs> giveawaya na tego UMP. Stwórzmy sobie giveawaya. I pamiętajcie, przy kodzie Kodi. Jeszcze raz wam pokażę, żebyście nie zapomnieli. Kodi wpisujecie i minimum depozyt 10 zł i możecie wziąć sobie udział w giveawayu. Także utwórzmy sobie pyk i możecie już sobie wbić na casestorm i wpłacić sobie taką skromną dyszkę z kodem Kodi i będziecie na giveawayu. Także naprawdę, naprawdę spoko. A my zróbmy sobie ostatnią bitewkę na dzisiaj oczywiście. Dodaj skrzynkę. Dobrze. Dobrze. Spokojnie. <laughs> Tu skrzynka za 1000. To już jest naprawdę mocarne. Counter-Strike Polska. Dodajemy sobie takie coś. Dajemy sobie takie z 3. Mamy takie jakieś lejka. W ogóle ja totalnie nie wiem, co tu może w ogóle wypaść. Dajmy sobie, o, zróbmy taką skromną bitwę za dwie stówki na sam koniec. A dla trzech osób dodajemy sobie losowego bocika. Ale odda to, czuję to, czuję to. Czuję to, że to odda. Spokojnie. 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 Spokojnie, spokojnie. Spokojnie.
Ale żeby to się zwróciło, nie? <laughs> Jedyne, o co proszę, żeby to się zwróciło. Okej, 21 zł, okej. Mamy już 88, zajebiście. Dobra, dobra, wygraliśmy to. Jesteśmy na plus 2 ziko. Tak. Ale <laughs> nie, no żartuję sobie oczywiście, ale ważne, że nie na minus. Także co? Pamiętajcie, żeby kliknąć taką subskrypcję tam na dole, żebyście nie ominęli każdego odcinka właśnie z casestorm. I pamiętajcie jeszcze raz o wpisaniu kodu Kodi. Żebyście... I pamiętajcie, że macie wtedy jeszcze dolara na start za darmo. Także naprawdę opłaca się wejść na stronę, wpisać i wpłacić sobie skromną dyszkę, żeby wziąć udział w giveawayu. Pamiętajcie o tym. Także siemanko.